Witam serdecznie. Jeszcze raz zobaczmy sobie tutaj e, pewne rzeczy. Pan Rafał się rozpisał. Oczywiście leje wodę dalej, jak, jak to on potrafi, że co innego jest mieć udział w działaniu Ducha Świętego, a co innego jest go przyjąć. Tam w Hebrajczyków go nie przyjęli, tylko mieli udział w jego działaniu, prawda? No i cały czas to, że nie można utracić zbawienia, bo Duch Święty prowadzi, Duch Święty i tak dalej. No, Duch Święty. Widzisz, panie Rafale, nie wystarczy mieć Ducha Świętego. Ale herezja. No nie, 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 nie wystarczy. Bo trzeba go jeszcze słuchać. Duch Święty nie jest po to, żeby nas, za nas wszystko robił. Panie Rafale, pan sobie zdajesz z tego sprawę? Święty Paweł pisze, że z pomocą Ducha Świętego mamy uśmiercać popędy ciała, więc nie przychodzi On, nie uświęca nas od razu, że już jesteśmy święci, niepokalani, zbawieni na bank. Nie. Przychodzi z pomocą, kiedy nie umiemy się modlić. On nam pomaga. On nas uświęca, ale my musimy się włączyć. Z Jego pomocą mamy uśmiercać. Więc widzi pan tutaj ten czynnik ludzki? Zaangażowanie się. I teraz, panie Rafale, pan cały czas próbujesz tu róż... przeczysz to, to, to grzech przeciwko Duchowi Świętemu, prawda? Więc już samo to, że można zgrzeszyć przeciwko Duchowi Świętemu. No dobra, to grzeszą ci, co nie chcą uwierzyć w prawdę i tak dalej. List do Koryntian, trzeci rozdział. Czyż nie wiecie, żeście świątynią Boga i że Duch Boży mieszka w was? Więc pisze święty Paweł do Koryntian, że Duch Boży mieszka w was. Będzie tutaj pan kręcił, że on tak, że oni nie przyjęli Ducha Świętego, tylko oni uczestniczą w jego działaniu, ale go nie przyjęli. Nie masz tutaj pan żadnej furtki, bo mówi mieszka w was, a więc są świątynią Ducha Świętego, mieszka w nich Duch Święty. I co im pisze, że już na bank mają zbawienie? Nie. Jeżeli ktoś zniszczy świątynię Boga, tego zniszczy Bóg. Świątynia Boga jest święta, a wy nią jesteście. Więc co to jest, panie Rafale, według pana? Ktoś ma Ducha Świętego i już ma pewność zbawienia? Święty Paweł pisze, macie Ducha Świętego, mieszka w was, więc proszę tu nie kręcić i nie próbować wykręcać tak jak w Hebrajczyków, choć ewidentnie jest napisane, że poznali i tak dalej. Pan wykrzywia Słowo Boże, więc tutaj Pan ma jeszcze dosadniej, mieszka w was Duch Święty. Nie, że zamieszka, nie, że się szykujecie do tego, że zamieszka w was, tylko jesteście świątynią Bo- Boga i że Duch Boży mieszka w was. I teraz, i teraz co z tego, że mieszka? Może mieszkać, ale jest, jeśli ktoś zniszczy świątynię Boga, tego zniszczy Bóg. Świątynia Boga jest święta, a wy nią jesteście.
Szósty rozdział yy, podaje podobny wątek, prawda? Czyż nie wiecie, że ciało wasze jest świątynią Ducha Świętego, który w was jest, a którego macie od Boga, że już nie należycie do samych siebie, za wielką bowiem cenę yy, zostaliście nabyci. Chwalcie więc Boga w waszym ciele, tak? Więc zobaczmy, pisze im o rozpuście, to już o swoje, końcówka szóstego rozdziału, tak? Pisze im o rozpuście, mówię, słuchajcie, dopuszczacie się rozpusty, a jednocześnie pisze im, że macie Ducha Świętego, bezcześcicie świątynię, że, i ostrzega ich, bezcześcicie świątynię Bożą, jeżeli zbezcześcicie tego, zbezcześci Bóg. Zbezczeszczenie nie jest zbawieniem. I co z tego, że mają Ducha Świętego, jak święty Paweł ich przestrzega, że mogą być, mając Ducha Świętego, zniszczeni przez Boga. A w liście do Hebrajczyków pan przeczyta, że zachowali się obelżywie względem Ducha Łaski. Co to znaczy obelżywie zachowali się względem Ducha Łaski? Splunęli mu w twarz. Przestali go słuchać. Nie zatwardzajcie serc waszych, kiedy Duch mówi. Dlaczego jest to przestrzeżenie, nie zatwardzajcie serc waszych? Jak można być tak zaślepionym? Wykrzywiać proste słowa Chrystusa, wykrzywiać całą Ewangelię, która jednoznacznie wskazuje na konieczność zaangażowania się, na konieczność wytrwania. Panie Rafale, pan tutaj pisze, o kolejny przekręt sobie pan znalazł, że w, w Biblii Tysiąclecia jest napisane, będziecie zbawieni, jeśli zachowacie tą Ewangelię. Pan próbuje wciskać, że inne tłumaczenie, że jesteście zbawieni, może być, ale to, co jest pana punktem, to, że to zbawienie już się dokonało. Panie Rafale, jak pan może być już zbawiony, skoro i jak może być już pewnym zbawienia tu na ziemi, skoro Chrystus mówi, że do, trzeba gwałtem wchodzić do Królestwa Niebieskiego i trzeba je zdobywać. Więc jak te brednie, i nikt mi tutaj nie odpowiedział, nikt. Co znaczą słowa Chrystusa, macie gwałtem zdobywać Królestwo Niebieskie? Zdobywać.
Ale dobra, zatrzymajmy się tutaj przy tym Duchu Świętym. Mieszka Duch Święty, a jednak jest ryzyko, że można być zniszczonym przez Boga. Nie ci, co y, myślą, że mają udział w Duchu Świętym, a go nie przyjmują. Tu już jest mowa o zniszczeniu tych, którzy są świątynią Ducha Świętego. To jest przestroga, że mogą być zniszczeni. Co do pewności zbawienia, jak już jesteśmy przy liście do Koryntian, przeskoczmy sobie do jedenastego rozdziału i to powi- powinno wam pomóc zrozumieć, w jakim błędzie jesteście. Ludzie pośredni powinni, powinni, powinno wam to pomóc, w jak zakłamanym, szatańskim fałszu, yy, yy, jaki protestantyzm jest zakłamanym fałszem diabelskim. Pewność zbawienia. Panie Rafale, pan jest pewny zbawienia, że pan już ma Ducha Świętego i pan nie uniknie potępienia. Zobaczmy, czy święty Paweł miał takie przekonanie. jedenaście trzydzieści dwa. Lecz gdy jesteśmy sądzeni przez Pana, upomnienie otrzymujemy, abyśmy nie byli potępieni ze światem. Tak więc, bracia moi, gdy zbieracie się, by spożywać wieczerzę, poczekajcie jedni na drugich. Jeśli ktoś jest głodny, niech zaspokoi głód u siebie w domu, abyście się nie zbierali ku potępieniu waszemu. Do kogo to pisze? Kogo przestrzega przed potępieniem? To jest jedenasty rozdział. Ano tych, tych samych Koryntian, o których w trzecim rozdziale pi- pisze, że mają Ducha Świętego. Więc jeżeli są świątynią Ducha Świętego, dlaczego święty Paweł ich przestrzega, że mogą być zniszczeni, jeśli zniszczą świątynię Boga? Dlaczego tu ich święty Paweł przestrzega, żeby się nie zbierali ku potępieniu? A teraz wisienka na tort i miazga z herezji protestanckiego, szatańskiego bełkotu. Święty Paweł pisze w trzydziestym drugim rozdziale, jesteśmy, czyli on jest i Koryntianie. Święty Paweł się tutaj włącza. Jeśli jesteśmy sądzeni przez Pana, upomnienie otrzymujemy, czyli święty Paweł otrzymuje i oni, abyśmy nie byli potępieni ze światem. Widzicie tutaj, święty Paweł nie mówi, abyście wy nie byli potępieni ze światem, ale abyśmy nie byli, czyli święty Paweł też siebie włączał W tych potępionych przyjmujemy, czyli święty Paweł przyjmuje nauczanie, napomnienie Chrystusa i mówi, żeby i Koryntianie przyjmują, aby razem święty Paweł z Koryntianami nie zostali potępieni ze światem. Więc dlaczego święty Paweł mówi, abyśmy nie byli potępieni ze światem? Znów wyskoczycie z Greką, fałsz, bo tam jest tak i z greckiego wychodzi, że to jest tam pierdu, pierdu. Tak, znów se panie Rafale jakimś Grekiem wymyślisz i analizę, to już panu pokazałem, pana fałsz, zakłamanie i świadome i dobrowolne manipulowanie, bo jeżeli pan był w interlinearze, to pan widział, że aire znaczy podnosić, ale też znaczy yy, odsuwać, odcinać. I mówiłem to, ale pan to przez, yy, przemilczał, tak? Więc jeżeli pan był na interlinearze, pan pewnie to widział, więc pan świadomie i dobrowolnie fałszujesz, kłamiesz i piszesz brednie, świadomie i dobrowolnie, bo pan tu się wyświetliły te dwa znaczenia. Więc proszę tak na chama nie kłamać, nie robić z ludzi durniów, panie Rafale. I tutaj proszę yy, pana, yy, durnia robi z pana i z waszych bredni święty Paweł, bo sam bierze pod uwagę, że może być potępiony. Więc żeby uniknąć potępienia, razem z Koryntianami przyjmuje, otrzymują napomnienia Pana. I w trzydziestym czwartym pisze, aby się nie zbierali ku potępieniu. Kto? Jeszcze raz. Ci, co mają Ducha Świętego, w których mieszka Duch Święty. A jednak można go zlekceważyć, można mu się sprzeciwić. Można nie, nie, nie skorzystać z jego pomocy. Nie przedłużam, żeby nie było za, za długo, ale te fragmenty obalają w perzynę protestanckie, szatańskie wymioty. Poza tym święty Paweł mówi, ja jeszcze tego nie osiągłem. Piszesz, panie Salomonie, jeszcze tak do, do tego ostatniego nagrania, że święty Paweł pisze, że wypełni i on dokończy, że nic człowieka nie obowiązuje. Ale w drugim rozdziale już pisze, zabiegajcie o własne zbawienie. Greka, że tam chodzi, wypełniajcie swoje zbawienie. No to a co to znaczy wypełniać? To Chojecki tak pastor wprowadza, wypełnić, dopełnić do końca. No to, to czyli mamy coś zrobić, nie? To już tego pan nie doczytasz, tylko sobie tak wyciągniesz pan jeden kawałek. To, to do pana Salomona mówię. Ale dobra, kończę, żeby nie przedłużać na razie.